A więc podsumowując, yy, znacie już mój profil na tyle, że wiecie, że zanim wydam e, opinię o produkcie, to muszę go przetestować. Testowałam e, szoty Labraskę mm, zgodnie z tym, co, e, co pisał producent. I jestem, mogę się podpisać w stu procentach pod wszystkimi rzeczami, bo naprawdę te szoty działają. Mają świetny smak, taki słodko-cytrusowy, są bardzo wygodne, bo to jest tylko jeden szot dziennie, a jest małe pudełeczko, wszędzie możemy go zabrać. Efekty są widoczne już po tych dwóch tygodniach, na, na, na pewno zobaczycie efekty, jeżeli chodzi o Waszą skórę, paznokcie i włosy. Wiadomo, że to trzeba, kurację nie robi się raz, tylko trzeba ją kontynuować, dlatego, tak jak mówiłam na wstępie, do mnie już lecą kolejne pudełka i naprawdę serdecznie Wam polecam.